Dzisiaj, dzisiaj Wam pokażę małą sztuczkę, która prawdopodobnie ułatwi Wam życie. Mówimy o edycji zgrupowanych elementów. Powiedzmy sobie, zgrupujemy sobie te elementy, czyli grupuj. Możemy użyć klawisza G. Mamy zgrupowany element. Jak widać, przesuwa się jako komplet. Teraz, jeżeli byśmy chcieli przeedytować, powiedzmy sobie, nasze przyłącze, musielibyśmy odblokować, przeedytować, powiedzmy sobie, zmienić na sześćdziesiąt cztery parametry, ponownie uwzględnić grupowanie i tak w kółko i tak dalej. Ale jest prostszy sposób. Wystarczy w momencie, kiedy najedziemy myszką na wskazany element, przyciśniemy klawisz Shift i klikniemy na nim. Mamy go wybranego do edycji. W tym momencie wystarczy wykonać prawy klawisz myszy, właściwości i możemy powtórnie zmienić na trzydzieści dwa ampery. To samo możemy zrobić, powiedzmy sobie, z kablem. Shift, wybieramy. Teraz wystarczy kombinacja kontrol D i jesteśmy we właściwościach kabla, gdzie całe grupowanie nie zostało zmienione.